Dobra, czekamy, widzowie, na po prostu osobę, którą łączyć na streama obecnego, którą obecnie streamuję, widzowie. Witam jedną osobę, zostaw subika.
Okej, Radosław. Okej, Radosław, to jedź. Jadę, jedziesz? Jedziesz? To fajnie. To jedź do dziadków. Chyba do dziadka tam napisałaś. Do moich dziadków. A, wiem, że dziadków. Jak w jakim... To jest Clash Royale. Główna wieżyczka. To jest polewa wieżyczka. Prawa na grilla, jak ci mówię. To jest lewa wieżyczka w Clash Royale, prawa, a to jest główna. To jest główna wieżyczka w Clashu. Tylko ta górna jakby zrobili tak samo jak w Clashu, czyli bo to i pewnie ta mapa się nazywa Clash Royale, bo bardzo podobna jest do Clasha. Tylko nie ma takich mostów, bo mostów się chyba nie da robić. Albo ja zrobię mapę z Clash Royale. Zrobię mapę z Clash Royale. Ty, mapę Clash Royale zrobię. Widzowie. Ty, zrobię Clash Royale. Clash Royale. Clash Royale. Dobra, robimy w sumie Clash Royale. Usuwamy tą mapeczkę. Bierzemy tą maseczkę i piszemy tak. Nie, źle napisałem. Clash. Clash Royale. I wybierzemy sobie mapę na napadzie. Dobra, idealnie. I jak to było? Jak wygląda taka prawdziwa? Kiedy szło się, siema setek, siema Kirduś, robię mapę z Clash Royale. Chwila. Tutaj pamiętam, że kiedy jeszcze grałem w Clasha. Chwila, muszę zobaczyć mapę Clasha, bo zapomniałem, jak wyglądała, ale zrobimy taką swoją Clash Royale mapę. Myślę, że też będzie dobra, ale też może być średnia, ale spróbuję zrobić... Ty, ja zrobię tą na poziomie. To będzie fajne też. Ajdź, nie, bo to taki skręt ma taki, można powiedzieć, taki skręt. No fajne. Tak, Discord Bakonka możecie wysyłać. Nie, to tutaj.
A to będzie gdzie? Jak tamto było tu, czyli jak tutaj trafisz. Nie rozumiem tego, ogólnie nie rozumiem tego. Nie wiem, jak zrobić wieżyczki. Macie pomysł, jak zrobić wieżyczki, widzowie? Ja nie wiem, jak robić wieżyczki z Clasha, ale spróbuję. Nie, to byłoby za duże, ale szkoda, że nie możemy tych, którzy strzelali. Bakonek, robisz super live? Dziękuję. Próbuję robić mapy. Nie umiem, ale dzisiaj próbuję. No, coś takiego. Ale to było w poziomym. Chwila, czyli robię coś takiego. Żeby to miało ręce i nogi po prostu. Czy jakoś tak się mówi, nie wiem. Dobra. Aha, nie, nie za bardzo. Nie chcę tak bardzo. Dobra, idziesz tu. Idziesz tu. Gdzie ja to miałem? To będzie nierówna, bo nie umiem równo budować. Ale spróbuję jak najbardziej realistyczną mapę zrobić. Teraz biorę coś takiego. Spróbujemy, widzowie, zrobić mapę z Clasha. O, wygląda już Clash, jak w Clash Royale. Chyba już wygląda. Trochę już wygląda w sumie jak mapa w Clashu. To byłoby lepsze. Ta, ja zamieniam. Ja zamieniam. To jest lepsze. Widzowie, patrzcie na to. Patrzcie na to. Patrzcie na to, widzowie. Mapa. Tylko z tego. Z Clasha. Pamiętam, jakbym jeszcze grał w to. Wtedy to były czasy, pamiętam. Usunę to i tak i tak muszę dodać to coś. Nie, ale myślę, że tak za 10 minut do 20 mapa już będzie gotowa. Na serio, mapa już będzie gotowa. I to na pewno już 100% już będzie mapy. I będzie zrobiona już, fajna będzie. Dobra, zróbmy coś takiego, co było na początek. I teraz musimy wziąć siatkę. Bez siatki w sumie tego też możemy zrobić, jeśli chcemy. Teraz usuwamy no to coś. Bierzmy siatkę, żeby było po prostu łatwiej nam to zrobić. Ajdź, dobra, i teraz bierzemy to. I teraz muszę tutaj włożyć to. I tutaj położyć. Zrobić tak, tak, tak. A i tutaj też tak. Aj, ciężkie się robi takie mapy Clash Royale. Dobra. O, tutaj pierwsza wieżyczka gotowa.
Jak w Clashu, po prostu. Jak w Clashu to wygląda. Widzowie. Chyba to jak w Clashu wygląda ta mapa. No to nie jest mapa, bo mapy nie stworzymy. Bo to jest prawda, bo mapy nie stworzymy, ale ja chciałbym jak najbardziej odwzorować jak w Clashu te wieżyczki. To coś takiego. I teraz tu. Chciałbym jak najbardziej po prostu odwzorować te wieżyczki, żeby były fajne. Dobra, zapisujemy. Patrzymy, jak ta mapa wygląda. Tak, bierzemy teraz grę dla znajomych, bierzemy teraz moją mapę. Coś mówicie na czacie, bo ja nie widzę. A, nikt chyba nic nie mówi. Dobra, to przetestujemy, jak to wygląda. Ty, to jest jak odwzorowane. Patrzcie, jest odwzorowane, widzowie. Patrzcie. To jest normalnie. Ty, to jest normalnie. Patrzcie, przecież to jest normalnie. Teraz tylko szkoda, że animację rozwalania nie można robić w BS-ie i to byłoby fajne. Animacje takie. To było na serio. Witam dwie osoby. Siema Filip. Fajnie, fajnie, zostaw subika, bo widzę, że jesteś. Tak, jadłem kebaba. Dziękuję za subika.
To jest idealna mapa z Clash Royale, odwzorowana. Ja robię jak najbardziej odwzorowaną mapę z Clasha. I to będzie najładniejsza mapa z Clash Royale w BS-ie. VCR coś takiego robił chyba. Nie wiem. Tutaj jedna będzie. Dobra, i tutaj jeszcze jedna. Tutaj tak samo. No co już moje dwa, tak, zasuwaj za łapę. Dobra, to usuwamy. Tak, za chwilę, tak, Kirtuj za chwilę. Tutaj musi być to coś, ale nie safe'a. Safe nie chcemy usunąć przecież. No coś takiego. Tak. No dobra, może być coś takiego. Dalej. Dla takich trolli totalnych. No nie wiem, co jeszcze zrobić. Masz łapkę w dół dla Brawl Stars? Ale wiesz, mordo. Jak chcesz, możesz zostawić łapkę w dół. Dobra. Mapa już prawie zrobiona. Ale to będzie super mapa. Widzowie, totalna super mapa. Ogólnie to ja bym... Ocenisz dwa najnowsze filmy? Tak, za chwilę. Dobra. Raz, dwa, trzy i teraz tak. Aj, ci nie zrobię tego. Nie umiem budować w BS-ie. Nie umiem. Dobra, widzowie. Ty, widzowie, ja nie umiem budować w BS-ie. A kiedyś umiałem, pamiętam jeszcze. Coś wtedy umie... Co ja zrobiłem? Aha, usunę... Co ja zrobiłem? Nie wiem. Widzowie, nie wiem, co ja zrobiłem.
Ale zrobię jeszcze most jak w Clashu. Normalnym w Clashu jest most. I teraz jak... Dobra, to jest fajne. To jest fajne w przekątnej. To jest fajne. Ale to musi w tym samym... Dobra, nie umiem budować. Zmienisz klub, bo 50... No mogę za chwilę. Dobra, widzowie. Coś takiego zrobimy, zostawimy coś takiego. Nie umiem budować w BS-ie dosłownie. Ty, ale w sumie pomożesz mi wbić kolec? Tak, za chwilę, mordo. Tylko robię swoją mapę w BS-ie. I ogólnie to jeszcze nie, bo robię swoją mapę w BS-ie, kolega. 5. Ogólnie widzowie, to dzisiaj będziemy... Dobra, już skończona jest prawie, widzowie, mapa. I w sumie na dzisiejszego live'a będziemy po prostu gadali z widzami. Dobrze, widzowie, zagramy sobie w Clash Royale na BS-ie. Oczywiście to jest najlepsza mapa, nie ma lepszej mapy w BS-ie, która może odwzorowywać całą mapę po prostu w zero. Myślę, że to jest najlepsza mapa. Ja oczywiście tak uważam i myślę, że też uważacie tak, bo ile ja to robiłem? Z 17 minut, czy 15, nie wiem. Z 10 pewnie robiłem na pewno.
Ale zapomniałem, że można przesuwać ekran i tak szybciej może po prostu pyknąć. Ty, to wygląda 100% jak w Clashu. Ty, to wygląda 100% jak w Clashu, widzowie. Nie widzicie podobieństwa? No wieżyczki mi jeszcze... Ta mi nie wyszła, będę musiał ją naprawić. Witam Aha, stary wrócił. Siema, Quelly. To jest ten, który robił chyba od Daskiemu baner. Chyba to ten. Chcesz ocenkę kanału? To musisz dać suba i łapę. A ja nie wiem, co chcesz. Chyba po prostu wbiję się. Dobra. No i tak, do znajomych będę dodawał. Widzowie, 500 musimy wbić subów i będę śpiewał na live i będziemy losowali trzech moderatorów. Albo dwóch, nie wiem. Może trzech najlepiej. Jeszcze możecie napisać pod najnowszym odcinkiem pytanie do Q&A, bo będzie pytanie, bo będzie Q&A. Ocenisz profil w BS-ie, nick Kozak. Dobra, nieraz cię oceniałem, mordeczko. Dobra, ja przegram. Ta, przegrałem już. Może to widać, że nie przegrałem, ale już widać, że przegrałem. Widzicie, już przegrałem. Ta, przegrałem. Widzicie, przegrałem. Jak już zobaczyłem, że 2% ma więcej, to już wiedziałem, że przegrałem. Dobra, mogę cię ocenić, mordeczko. Tylko muszę cię znaleźć. Chyba masz 10 tysięcy. Coś takiego chyba. Nie, masz 11. Dobra, oceniamy. 6,5 na 10. Jeśli ktoś chce ze mną zagrać, musi dać suba i łapę. No zobaczmy, 2 na 1. Ale to będzie GG dla mnie, bo wezmę postać, którą się nikt nie spodziewał. A na pewno nikt. I to będzie na całą P postać. Ma 10 sekund, ale że taki słaby live. Ale że taki słaby live dzisiaj. Widzowie, ja chciałem co najmniej dzisiaj zdobyć. Mi o 9 trafił, dopchnąłem. Kolet to fajnie, mordeczko, fajnie. Daj bitwę dla znajomych, jest bitwa dla znajomych. A to tak trochę słabo, bo w dwójkę biją. No ale dajcie mi szansę. No co za typ? No, nie lubię takich ludzi. No i co? Rozwalisz safe już.
No i wiecie, to zobaczymy. Teraz zobaczymy, będzie to wyrównane. Boty i ja versus Legenda Maciek i SX Gary TM. O nie, on jest od Smileyxa, aha. Jeśli ktoś chce ze mną zagrać aktualnie, to musi dać suba i łapeczkę w górę. Kto chciał grać. No ale widzowie, musimy wbić to. Będę wywalał za 10 sekund, jak nie weźmiecie gotowości. Raz, dwa. Ogólnie widzowie też zbliżamy się wielkimi krokami po 480 subskrypcji. Jeśli chcecie ten próg, czyli ten magiczny w sumie próg przegonić, to dajcie suba. I łapę. To was nic nie kosztuje, jak zawsze mówię. A możecie mi umilić cały dzień. Cały dzień ponad. A idź. Dobra. Dobra. Mogę zagrać tak, za suba i za łapę. Mordo. Zostawcie suba, łapę w górę, będzie mi na serio miło. Zbliżamy się wielkimi krokami po milion subów, a tak naprawdę to 500 subskrypcji, będzie mi na serio miło, jeśli wbijemy te 500 subskrypcji za po prostu w tym tygodniu, bo statystyki aktualnie kanału są bardzo dobre, ale mogą być jeszcze lepsze, bo wiem, ile was stać na was. Wiem, nieraz wbijaliście tak dużo subskrypcji dniowo. Zmienić tytuł, bo wtedy więcej osób wbije. Ale przecież jest dobry tytuł live'a. Ty, przecież jest dobry tytuł live'a. Ale jest dobry tytuł live'a. Jak zmienić, mordo? Jak zmienić? Na jaki? Patrz, na jaki ja mam. Patrz, jaki ja mam. Te. No ja mam dobry. Świetny chyba. Nie, ale świetny jest chyba dla mnie. Dla mnie jest fajny. Świetny po prostu jest dla mnie ten opis. Tak myślę oczywiście, że jest dobry. Możesz na przykład wbijać i gramy w top model. Nie wiem, wiesz mordo, to zobaczymy na kolejnym live'iku, spróbuję, ale pewnie nikt też nie wbije, dlatego że mogę zagrać jasne za chwilkę, mordo. Udostępniajcie live'ika jeszcze, Kirduś, udostępniaj live'ika. Hubert Plichta, też masz moderatora, wysyłaj linka. Bo jesteś moderatorem, mordo.
Ajdź, dobra. I teraz zrobię tak, przekręt, bęk. Aj, prawie. Prawie. Dobra, prawie było to, ale tak i tak. Dobra. Dobra, ale że przegrywamy? Jakieś ciastko. No jakieś ciastko, rób coś. Ja jestem nubem totalnym w tą gierkę, wiem o tym. Ale ty możesz coś zrobić, mordo. Dobra, ogólnie widzowie, to po tej rozgrywce zobaczę, ile jest subów. Wbijcie subiki. No serio, widzowie, to dla was nic, a możecie mi umilić cały dzień, no. Jak chcecie, żebym był szczęśliwy, to zadajcie mi suba. Serio, to was nic nie kosztuje, jak zawsze mówię. To was nic nie kosztuje. Wręcz przeciwnie. To jest sekunda. A możesz umilić cały dzień. I możesz być jeszcze osobą, która wbije 500 subskrypcji. Osobą, która przyczyniła się w sumie na 500 subskrypcji na kanale. Więc zostaw suba, zostaw łapkę. Aha, osoby same unsubują dają suba, no.
Zostaw łapkę.
Aż mi się chce płakać.
Aha, osoby same unsubują dają suba, no. Zostaw łapkę.
Aż mi się chce płakać.
Aha.